Siemanko, jestem Mateusz i w dzisiejszym odcinku nagrywamy test energetyka, a mianowicie, poczekajcie, tylko sobie odwrócę kamerę, o, a mianowicie energetyka Tiger. Tak, jest to nowy Tiger z Biedronki, Dariusz Michalczewski, Blueberry, czyli jest to Tiger o smaku jagody. Mianowicie tak wygląda puszeczka. To jak widzicie jest taki, można powiedzieć, tygrys. Co można jeszcze powiedzieć o tej puszce? Ona ma pół litra, jest tutaj kod kreskowy. Energia w 100 ml to jest 9 kilokalorii. Sól to jest 44%. Nie, sorry. Sól to jest 12 gram. Białko 0, w tym cukry 2 gramy. Niacyna jest to 44%, witamina B6 50, witamina B12 jest 120, kwas pantotenowy 33%. I moi drodzy, nic tu nie piszę chyba o kofeinie. Nie, nic tu nie piszę o kofeinie, czyli kofeiny tutaj nie ma. Prawdopodobnie. No właśnie. No właśnie, no właśnie. I to jest dobra informacja. Nie mieszaj z alkoholem. Czyli tak, nie można mieszać energetyków z alkoholem. A to dlaczego? Dlatego, że zaraz wam powiem. Uwaga, to będzie bardzo ważna informacja tutaj. Nie powinno się mieszać napojów energetycznych z alkoholem z kilku ważnych powodów. Maskowanie działania alkoholu. Kofeina i inne symulanty w energetykach oszukują organizm, dając fałszywe poczucie trzeźwości. Możesz czuć się mniej pijany niż jesteś w rzeczywistości, co zwiększa ryzyko podejmowania niebezpiecznych decyzji. Na przykład prowadzenia auta.
czy picie więcej. 2. Obciążenie dla serca. Alkohol działa depresyjnie na układ nerwowy, a energetyki stymulują go. Taka mieszanka może przeciążyć serce, powodując arytmię, skoki ciśnienia, a nawet zawał. Zwłaszcza przy dużych ilościach lub osób z problemami kardiologicznymi. Zapamiętajcie. 3. Odwołanie. Zarówno alkohol, jak i kofeina mają działanie... Nie, sorry. Odwodnienie. Zarówno alkohol, jak i kofeina mają działanie odwadniające. Ich połączenie potęguje to działanie, co może prowadzić do odwodnienia, bólów głowy, problemów z koncentracją, złego samopoczucia, czyli gorszy kac. 4. Zwiększone ryzyko uzależnień. Taka mieszanka może prowadzić do większej konsumpcji alkoholu, bo trudniej wyczuć granice, to zwiększa ryzyko uzależnienia. Czyli kochani, <clears throat> tak naprawdę, jeśli złączycie na przykład takiego Tigerka Blueberry plus jakaś wódeczka, nie wiem, półlitrowa czy litrowa, no to będziecie chcieli pić więcej, bo nie będziecie czuć się pijani. A na przykład jak połączycie piwo i wódkę, no to już jesteście bardziej pijani. Jeszcze jak dołączycie do tego papierosa, no to wtedy już najbardziej jesteście pijani. Bo ja pamiętam, piłem setkę, tak, setkę wiśniową, zapiłem piwem i zapaliłem do tego fajkę. No to powiem wam, ojej, taka siekiera, że lepiej nie pytajcie. Ale dobra, sprawdzamy tego gagatka. No, zapaszek. Uwaga. Zapach jest ładny, taki, rzekłbym, bardziej jagodowy, a smak, uwaga. No wiadomo, gazowany. A nie, jest kofeina, tylko nie piszę tutaj. Tutaj nie piszę w tej wartości odżywczej, ile jest tej kofeiny. Uwaga, próbujemy. Bardzo dobry, jagodowy. Jest naprawdę smaczny ten Tigerek. I pamiętajcie, co czytałem przed chwilą. Nie mieszajcie energetyków z alkoholem. Pod żadnym pozorem. No, z alkoholem pod żadnym pozorem. Nawet dobrze zrymowałem. Ale nie, nie mieszajcie lepiej. Jak już chcecie mieszać z czymś energetyka, to najlepiej z likierem, bo z wódką to To lepiej nie, bo będziecie chcieli pić więcej, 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 więcej i więcej. Rozumiecie? Aż do takiego upojenia, że nie wstaniecie, będziecie żygać i wiecie, nie? Jak już pić wódkę, to samą albo z jakimś sokiem. Nie wolno z energetykiem. Jeśli już chcecie łączyć energetyka z jakimś alkoholem, to najlepiej to wychodzi Jagermeister. Poczekajcie, zaraz tu się coś dowiemy. Techniczny, uwaga. Technicznie rzecz biorąc, można połączyć Jagermeistera z napojem energetycznym. I właśnie z tego powstał popularny drink Jagerbomb. Shot Jagera wrzucamy do szklanki z energetykiem, ale to, że można, nie znaczy, że jest to bezpieczne albo rozsądne, szczególnie w większych ilościach. Co się dzieje w takim miksie? Jagermeister ma około 35% alkoholu, działa uspokajająco na organizm. Energetyk zawiera kofeinę, taurynę, cukier i inne stymulanty, które pobudzają. Efekt? Czujesz się bardziej pobudzony, mniej pijany niż jesteś w rzeczywistości, to zwiększa ryzyko wypicia więcej niż powinno się, albo robienia rzeczy, których by się nie zrobiło, będąc świadomym stanu upojenia. Potencjalne zagrożenia. Zbyt duże obciążenie serca i układu nerwowego, zwiększone ryzyko odwodnienia i kaca, problemy z oceną sytuacji, np. prowadzenie auta czy bójki, możliwe nudności, kołatanie serca, zawroty głowy. Podsumując, Jager z energetykiem to coś, co można wypić okazjonalnie, ale z głową. Nie traktuj tego jak napój imprezowy do picia przez całą noc, bo konsekwencje mogą być paskudne. No, także możecie wypić Jagerbomba, czyli Jagermeister i energetyk, ale lepiej dawać mniej. Czyli, że mniej energetyka, więcej Jagermeistera. I też jest dobry Jagermeister plus cola. Polecam wam tego drinka. Zdrówko. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym energetyku? No jest mało gazowany.
Mhm. Przepraszam. Tak, jest mało gazowany, bo niektóre energetyki, pamiętam jak piłem jakieś inne, nie wiem, czy Monster, czy tam klasyczny Tiger, to one są mniej gazowane niż takie smakowe energetyki. Także tutaj daję taką ocenkę 9 na 10. Także co? Pamiętajcie, jak chcecie test innego energetyka, to wiadomo, zostawcie lajkacza, zostawcie również suba, bo dobijamy do 80 subów, a mamy już 7,5, także jeszcze trochę nam brakuje. Dokładnie 5 subskrybentów, więc mordy, klikajcie subskrypcję, żebym miał 80 subów chociaż na tym kanale. Także co? Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z testami i cześć!